Nie ma dziewczyn w pobliżu, to mogę powiedzieć, że mam 82 lata, bo tak to by...
Mieszkam w Turowie już od 50 lat. No, staram się na wszystkie zajęcia być, bo po prostu są tak ciekawe, że na przykład, no dzisiaj sobie zrobię pranie. Nie, no ale dzisiaj jest psycholog, dzisiaj jest florysta, no nie mogę zostać w domu. Także staram się zawsze tutaj być, naprawdę.
Jest bardzo fajnie, zajęcia się odbywają różne. No, dzisiaj mamy tańce, naukę tańca, nowe tajniki tańców, no bo to wiadomo, na zabawach to się takie ugi-bugi się <laughs> robi, nie? <laughs> A to takie klasyczne są. Mamy florystykę, układanie kwiatów, to tego, takie, no różne, gimnastyka, no takie, no zajęcia takie fizyczno-terapeutyczne.
Tu u nas co 2 tygodnie jest zabawa. Jak nie tutaj, to zapraszają nas do innych klubów tam, nie? W Wierzchowie, gdzie. No i bawię się na zabawie. No tańczę 3 godziny to lekko tak tańczę, to taniec bez przerwy taki. No. Mam kondycję jeszcze.
Bardzo dużo się dzieje ciekawych właśnie rzeczy, no na przykład dzisiaj masaż jest, na który bym chyba nigdy nie poszła, a tutaj mamy nawet 2 razy w tygodniu.
Jest fajnie, jest przyjemnie, jest taka odskocznia od tego całego marazmu, nie wiem jak to tam nazwać, że człowiek w domu się tam nudzi czy coś.
Mamy wspaniałego muzyka i no, to jest dla mnie moja pasja, którą nie mogłam po prostu realizować tak pracując, a teraz mogę i bardzo się z tego cieszę, jestem bardzo z tego zadowolona, że no po prostu inna energia we mnie wstępuje po takich zajęciach tych muzycznych.
Nie mogę za wiele forsować się, ale na przykład dla mnie to jest dobre masaże. I to i na dłonie, i w ogóle na całe ciało.
Jak tylko klub powstał, tak chodzę na zajęcia i trudno znaleźć czas tak codziennie, no ale najgorzej to jest na wiosnę, jak trochę ogródek tam mam, trochę pracy jest, no ale jakoś godzimy to jedno z drugim, żeby raz żona idzie, raz ja, tak nie na, jak jest dużo pracy.
Klub jest otwarty od godziny 9 do 15, od poniedziałku do piątku. Są zajęcia taneczne, gimnastyczne, kulinarne, masaż. Na kijki chodzimy bardziej latem, jak jest ciepło, pogoda nam dopisuje, a zimą to spędzamy na różnych zajęciach tu na sali. Jest 15 seniorów, oprócz tego czterech rezerwowych, ale lista jest dalej otwarta, bo do rezerwowych można się cały czas zapisywać.
Tak, wychodzimy na zewnątrz, wyjeździmy po no, różne wycieczki, kino, teatry, takie sprawy różne, nie? Także jest, no super, super jest.
Mamy taki pawilon tutaj postawiony, to czy jakieś tam grilla, czy coś w tym rodzaju. No po prostu, żeby wyjść z murów. Trochę się nasłonecznić.
Wie pan, jak to kobiety, nie zawsze mają pracę w domu i musi jakoś stać wcześniej, żeby to wszystko zdążyć tam porobić i do klubu. No.
Codziennie się wszyscy widzimy, także i pośmiejemy się, i różne wiadomości sobie przekazujemy, także no naprawdę, ja jestem z tego bardzo zadowolona, z tego klubu, że taki powstał po prostu. No to było strzał w dziesiątkę. <laughs>